Pewnie, że tak.
Rok 14, jak przebiega początek akcji zagranicznej. I tu myślę, właśnie po to się spotykamy, żeby przywrócić pewne nazwiska, bo też boli mnie to niejako, że ciągle operujemy no, trzema, czterema nazwiskami. Tak jest Piłsudski, Dmowski, Paderewski, no może jeszcze Sikorski, może później jeszcze wymienimy paru wojskowych. No dobrze, ale któż pamięta, kim był Michał Sokolnicki na przykład, tak? Michał Sokolnicki. I to jest takie nazwiska tutaj dzisiaj chciałbym przywrócić i powalczyć o to, żeby one zaistniały w potocznej świadomości, no w potocznej, no może zbyt wiele oczekuję, w świadomości. Michał Sokolnicki. On był sekretarzem generalnym w tymże NKN-ie i był posłany, niejako sam to tak określa, do prowadzenia tej roboty zagranicznej w ramach NKN-u. Czyli Piłsudski posłużył się Michałem Sokolnickim, Piłsudski zajął się sprawami wojskowymi, ale do tego NKN-u, który był taką mozaiką, tam byli konserwatyści, którzy działali i no, to było całe spektrum polityczne, ale Michał Sokolnicki został tam przesłany, czy posłany przez Piłsudskiego jako sekretarz generalny do tych robót zagranicznych. I on tam prowadził jakby początkową akcję zagraniczną, czyli myślał nad wysyłaniem emisariuszy do tych państw, gdzie można ich posłać. Nie tylko on zresztą. Tam powstały też struktury konkurencyjne. W ramach tego NKN-u działał Departament Wojskowy, Władysław Sikorski kierował i Departamentem Wojskowym. I tutaj też została wyodrębniona jakby konkurencyjna struktura, która też zajęła się akcją zagraniczną i kierował właśnie Stanisław Kot. I on był też architektem wspólnie z Michałem Sokolnickim. Troszkę konkurowali między sobą, tu były pewne rywalizacje widoczne. Właśnie tenże Michał Sokolnicki i Stanisław Kot, oni zaczęli wysyłać pierwszych emisariuszy. No, z tych nazwisk, które tu trzeba wymienić. Władysław Baranowski, Włochy. Pojechał na krótko. To była bardzo ciekawa misja, ale sytuacja polityczna się zmieniała. Włochy zmieniły opcję polityczną, trzeba było wracać. Stanisław Wędkiewicz, no, Skandynawia. To byli ludzie młodzi, 26 lat miał wówczas. Pisano o nim doskonale wykształcony, formy skończone. Proszę zwrócić uwagę w charakterystyce, jak ważne, nie, że może pełnić funkcje reprezentacyjne. Jan Dąbrowski, Węgry. Stanisław Grabowski, Bułgaria. Czyli proszę zwrócić uwagę, teraz ta Bułgaria, jeśli tworzono tam, wysyłano emisariusza, to ta Bułgaria miała za zadanie oddziaływać na całe Bałkany, jak to pisano, czyli była w tym pewna myśl. No i teraz jeśli wysłano tych emisariuszy, to była bardzo trudna praca, przecież trzeba pamiętać, to są warunki wojny, bardzo trudne jest przemieszczanie się. A co dopiero na przykład Łatwiej.
Każdy też jest pod lupą, czy nie prowadzi jakiejś działalności, czy nie jest agentem państw centralnych, czy państw Antanty.
Oczywiście. No więc tu te placówki, o właśnie, te placówki były w trzech grupach państw, w państwach neutralnych. Tutaj wspomniałem już o tej Szwajcarii, ale nie tylko, czy w niektórych skandynawskich, ale no w państwach, można powiedzieć, które były po tej samej stronie politycznej, ale też i w państwach, które były jakby z innej strony, czyli próbowano wysłać też do Paryża misję, czy wykorzystać ludzi, którzy tam byli, czy do Wielkiej Brytanii. Więc tutaj bardzo trzeba to było robić w sposób zawoalowany. I teraz ta technika wygląda pracy najczęściej w ten sposób, że wysyłano albo kogoś jako uczonego, który chodził do biblioteki i pod przykrywką prowadzenia prac naukowych, tak we Włoszech na przykład było, prowadził działalność w tych czasach często, tak jak w tym dowcipie, szedł do biblioteki i jednej, to do drugiej i wiem, że któryś z tych mówi, że jak go pytano w tej jednej, gdzie jest, to mówi, że w tej drugiej właśnie, nie? I tutaj tak rzeczywiście było. I któryś tam ze Szwecji mam takie relacje, mówi zawsze w każdej bibliotece mówi, że właśnie w tej drugiej pracuje, a tak naprawdę zajmował się zbieraniem informacji. Po drugie, otwierano biura prasowe. Te biura prasowe były często powiązane ze służbami wywiadowczymi różnymi. Tych biur wywiadowczych były prasowych, wywiadowczych to było strasznie dużo. To były agencje prasowe. Więc tutaj wykorzystano te możliwości. No i było bardzo ważne, że teraz z tych placówek przesyłano już informacje, no jak widzimy, jeśli tu wymieniłem Bułgarię, Węgry, czy Szwajcarię, czy kraje skandynawskie, to przesyłano tam informacje, to było dosyć na dzisiejsze czasy powiedzielibyśmy prymitywne. No przesyłali gazety, no ale przecież pamiętajmy, to inny świat, to świat bez internetu, gdzie te gazety to było coś szalenie cennego. To z tych raportów wynika, że każdy z tych dyplomatów mówi, no jeszcze nie dyplomatów, tych quasi-dyplomatów, tych tajnych czy półtajnych, półoficjalnych agentów, mówi, że udało mu się przesłać zdobyć jakieś artykuły prasowe i je przesłać do Krakowa, do centrali, czy czasowo NKN był w Wiedniu. I w drugą stronę z centrali nadchodziły też informacje. No na przykład wykorzystywano panie, które jako kurierki jeździły, to zaszywano w suknie te raporty, czy te materiały prasowe do Paryża, tak jeździła Nelly Grzędzińska, to zaszywano tam tę bibułę, można powiedzieć, i ona właśnie w tych, jechała jako grand dame do Paryża, przywoziła zresztą piękne suknie, które koleżanki z tych biur oglądały, a sporo pań w tych służbach pomocniczych pracowało. To miano nawet trochę temu kotowi za złe, bo ktoś złośliwie pisał, że obstawił się kociętami. No więc No ale ważne było, że tak, no trochę tak.
Taki Bond polski.
I ta Nelly Grzędzińska jeździła do właśnie tego Paryża i przemycała po prostu informacje. Więc w ten sposób powstawały pierwsze archiwa prasowe. Oni to w siedzibie tego Departamentu Wojskowego, tam w tej komórce prasowej, wycinali, naklejali na kartki i powstawało coś na...
Biuro Prasowe Departamentu Wojskowego Narodowego Komitetu, Naczelnego Komitetu Narodowego to się nazywało tutaj.
Tak, tak. I tam właśnie, tam były te...
Zresztą Stanisław Kot chyba później stanął na czele tego biura prasowego w 1915 roku.
Tak, tak, on tym kierował i to było bardzo ważne. Później walczono o te archiwa, to było szalenie cenne. No, takie archiwum prasowe powstało wielkie też w CAP-ie, czyli Centralnej Agencji Polskiej w Lozannie i tych 117 chyba pudeł, może troszkę więcej, ale zachowało się, mamy je szczęśliwie w Warszawie w Archiwum Akt Nowych. Mało kto do nich zagląda, muszę powiedzieć, bo te pudła są bardzo często zakurzone. Jak ostatnio przeglądałem, to muszę powiedzieć, że tak często przez 20 lat je pudło nie jest otwierane, ale jest.
Panie doktorze, ale zakurzone pudła nie tylko w archiwach, także u mnie w domu teraz prowadzę remont i wiele pudeł z książkami, ten słynny remont, wiele pudeł z książkami jest dość poważnie zakurzonych i zapylonych.
Ten słynny remont. <laughs> Ten słynny to. A, no to ja to znam te zakurzone pudła, ja również, chociaż nie prowadzę remontu, ale to już jak nie mieszczą się na półkach, to na podłodze i trzeba tak uważać, jak pieski przebiegną to między pieskami. Ale to tak chyba jest u naukowców i u dziennikarzy. Tak, myślę, że to dobrze. O te pudła będą wszyscy walczyć.
Myślę, że tak.
To są cenne pudła, historyczne pudła.
To są cenne pudła.
Ale tak poważnie, przecież niedawno, no chyba wczoraj czytałem ta książka, która wyszła o tych wycinkach Giedroycia. Właśnie no z tych pudeł czytam, no pudła właśnie, nie? Także te archiwa, to była wartość, my tu tak swobodnie rozmawiamy w tej chwili o tych pudłach, ale w momencie, kiedy NKN kończył pewną fazę pracy, to wiemy, jak ważne są dzisiaj archiwa, dostęp do archiwów. To wtedy Warszawa i te struktury polityczne, które powstawały w Warszawie, już tymczasowej Rady Stanu i Rady Regencyjnej, czyli Departament Polityczny późniejszy, który był taką namiastką Ministerstwa Spraw Zagranicznych, to o te właśnie wycinki prasowe, o te archiwa i o przejęcie tej sieci placówek, o to się bił, no bo to jest tak, jak dzisiaj byśmy bili się o
Archiwa IPN-u.
no nie, tak, albo więcej nawet, ja myślę. To były bardzo cenne rzeczywiście, bo to było starannie, szalenie starannie robione. Także tutaj ten wkład w tworzenie właśnie, zwróćmy uwagę, tu de facto tak się budowało to Ministerstwo Spraw Zagranicznych w ten sposób z tych ludzi. W ten sposób powstawały Powstawała i centrala jakaś i no później to zostało zogniskowane, ta cała praca zostanie zogniskowana w Warszawie, ale na bazie tego, jak powstają już struktury państwowe w Warszawie, to można, a to jest prawie że osobny rozdział, historia właśnie przejęcia placówek NKN-u, bo za bardzo Kraków nie chciał tego oddać. Tu jeszcze jedno nazwisko, może nie bezpośrednio związane z dyplomacją, ale zawsze też odczuwam taki dyskomfort, Władysław Leopold Jaworski. Któż o nim poza gronem historyków tak pamięta? Władysław Leopold Jaworski. On początkowo profesor krakowski, bardzo znany prawnik, wykładowca, ale on de facto kierował tymże NKN-em. Nie bezpośrednio tą akcją zagraniczną, bo to był jeden z tych fragmentów, ale moim zdaniem jak powstaje NKN, to tam na czele jest Juliusz Leo, niezbyt dobrze się zapisał i de facto szef sekcji zachodniej, czyli Władysław Leopold Jaworski, na siebie przejął pewien trud reprezentowania tej idei odbudowy państwa polskiego w oparciu o Austrię. I moim zdaniem, jak czytam korespondencję Władysława Leopolda Jaworskiego, jego zapiski, bardzo takie osobiste niekiedy, to odnoszę wrażenie, że właśnie jego wkład w odbudowę państwa polskiego był szalenie duży. Tylko różnica między nim a Piłsudskim była taka, że on uważał, że jak się dogadał raz politycznie z Austriakami, już tu mówię kolokwialnie, to nie wypada, on nie potrafił oddzielić sfery osobistej od sfery politycznej. Tu Piłsudski, jak widać, był zdecydowanie innym i tu rada dla przyszłych polityków. Ale Piłsudski mówi: dzisiaj dogaduję się z tobą, a jutro z tobą. No takie są okoliczności.
Czy taki model afgański?
Tak, no bardzo współcześnie tu jesteśmy. I natomiast ten Jaworski właśnie inaczej jakby, no można powiedzieć troszkę no, rozczarowany, ale on nie potrafił wydobyć się poza ten konwenans, w którym to były pewne moralne takie, czy słowo dane osobiście obowiązuje, ale przywróćmy ten Władysław Leopold Jaworski, warto o nim powiedzieć, bo zapomniana postać, a jego wkład w odbudowę państwa polskiego szalenie duży. O, tu jeszcze wątek, do którego też trzeba wrócić, to właśnie wykorzystanie powiązań lóż wolnomularskich. One też ułatwiały na przykład nam szczególnie kontakty właśnie tej opcji politycznej, kontakty w Londynie. Czyli na przykład bardzo mało wiemy, no wiemy, że Michał Sokolnicki na przykład był członkiem loży, ale też Zaleski, August Zaleski, Tytus Filipowicz i misja, jest taka misja, o której troszkę wiemy właśnie, gdzie wysłannicy tej opcji politycznej, już nie wchodząc w szczegóły, jadą do Londynu i kontaktują się z brytyjskim ministrem spraw zagranicznych poprzez lożę Rytu Szkockiego. Zresztą, no, tak, tu mówię, jest to jeden z takich przykładów, kiedy dokładnie coś wiemy i właśnie te powiązania lożowe umożliwiły pracę tej placówki na terenie Wielkiej Brytanii, bo oni mieli do siebie całkowite zaufanie. W czasie spotkania wytłumaczono, że Piłsudski nie jest proaustriacki. Ja w ogóle celowo mówię proaustriacki, tylko powiedziano, że to jest pewna gra polityczna zorientowana na Austrię, tak? Natomiast w pewnym momencie powiedzieli, jeśli będzie okoliczności będą tego wymagały, to zmieni on opcję polityczną. I teraz Brytyjczycy doskonale wiedzieli, jaka jest gra polityczna, a jakie są doraźne zachowania polityczne. I tu widać, do czego tak naprawdę służy loża. Więc to jest odpowiedź na to, czy masoneria rządzi światem. No nie, ale ja tak myślę, że nie, ja nie wiem, ale z tego, co możemy badawczo powiedzieć, to ona ułatwia, czy pozwala na te kontakty i to przekazywanie informacji. Kilka takich właśnie przykładów mamy, ale ten na przykład z podwórka właśnie brytyjskiego jest warty odnotowania, bo to pewne rzeczy mamy nieco dokładniej zbadane.